Psalm 136. Chwalcie Pana, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Chwalcie Boga nad bogami, bo Jego łaska trwa na wieki. Chwalcie Pana nad panami, bo Jego łaska trwa na wieki. On sam czyni wielkie cuda, bo Jego łaska trwa na wieki. On uczynił niebiosa mądrością swoją, bo Jego łaska trwa na wieki. On rozpostarł ziemię nad wodami, bo Jego łaska trwa na wieki. On uczynił wielkie światła, bo Jego łaska trwa na wieki. Słońce, aby rządziło dniem, bo Jego łaska trwa na wieki. Księżyc i gwiazdy, aby rządziły nocą, bo Jego łaska trwa na wieki. On poraził Egipt w ich pierworodnych, bo Jego łaska trwa na wieki. I wyprowadził spośród nich Izraela, bo Jego łaska trwa na wieki. Ręką potężną i ramieniem wyciągniętym, bo Jego łaska trwa na wieki. On rozdzielił Morze Czerwone na części, bo Jego łaska trwa na wieki. I przeprowadził Izraela przez jego środek, bo Jego łaska trwa na wieki. On zrzucił Faraona i jego wojsko w Morze Czerwone, bo Jego łaska trwa na wieki. On prowadził swój lud przez pustynię, bo Jego łaska trwa na wieki. On poraził wielkich królów, bo Jego łaska trwa na wieki. I zabił potężnych władców, bo Jego łaska trwa na wieki. Sychona, króla Amorytów, bo Jego łaska trwa na wieki. I Ougę, króla Baszanu, bo Jego łaska trwa na wieki. I dał ich ziemię na dziedzictwo, bo Jego łaska trwa na wieki. Na dziedzictwo swemu słudze Izraelowi, bo Jego łaska trwa na wieki. On pamiętał o nas w naszym uniżeniu, bo Jego łaska trwa na wieki. I wyrwał nas z naszych wrogów, bo Jego łaska trwa na wieki. On daje pokarm wszelkiemu ciału, bo Jego łaska trwa na wieki. Chwalcie Boga niebios, bo Jego łaska trwa na wieki. Czyż nie jest to piękne przypomnienie o nieskończonym miłosierdziu i łasce Pana? Psalm 136 to hymn wdzięczności, który przypomina nam, że każda chwila naszego życia jest otoczona Jego miłością. Słowa, bo Jego łaska trwa na wieki, są jak echo, które rozbrzmiewa przez pokolenia. Powtarzane niczym mantra, wzmacniają wiarę i ugruntowują w nas poczucie Bożej obecności. Ten psalm to nie tylko opowieść o dawnych cudach, to żywe świadectwo, które ma siłę przemieniać nasze życie tu i teraz. Zauważmy, jak każda linijka zaczyna się od pochwały Boga, by następnie przypomnieć o jednym z Jego wielkich dzieł. To nie przypadek, ale lekcja. Bóg chce, byśmy w każdej chwili naszego życia pamiętali o wdzięczności. Wyobraźmy sobie teraz chwilę, gdy Izraelici przechodzili przez Morze Czerwone.
Czy myślicie, że nie bali się, widząc wodę rozdzielającą się na dwie strony? Oczywiście, że tak. Ale zauważcie, co mówi psalm, on rozdzielił Morze Czerwone na części, bo jego łaska trwa na wieki. W chwilach naszych największych obaw musimy pamiętać, że Bóg jest z nami i ma moc przeprowadzić nas przez każdą trudność. Gdy psalm wspomina o wielkich światłach, o słońcu, księżycu i gwiazdach, zatrzymajmy się na chwilę, by pomyśleć, jak każdego dnia te światła przypominają nam o porządku i pięknie stworzenia. Czyż nie jest to cud, że każdego ranka wschodzi słońce, a nocą gwiazdy rozświetlają ciemność? Każda historia w tym psalmie ma głębsze znaczenie. To przypomnienie, że Bóg nie tylko działał w przeszłości, ale wciąż działa w naszym życiu. Czy czuliście kiedyś, że zostaliście wyprowadzeni z Egiptu, czyli z miejsca niewoli, grzechu czy trudności? Czy pamiętacie te chwile, gdy czuliście wyciągnięte ramię Boga, które prowadziło was ku wolności? On pamiętał o nas w naszym uniżeniu, ileż nadziei niesie to jedno zdanie. Bóg nie zapomina o nas, nawet gdy czujemy się zapomniani przez świat. W chwilach smutku czy samotności te słowa mogą być naszym pocieszeniem. Przejdźmy teraz do refleksji nad naszym codziennym życiem. Czy dostrzegamy Boże cuda wokół nas? Czy potrafimy, jak psalmista, chwalić Boga za każdą chwilę? Może wydaje się to trudne w obliczu problemów, ale Psalm 136 przypomina nam, że Bóg jest dobry zawsze, Jego łaska trwa na wieki. Nasze życie jest jak podróż przez pustynię. Są chwile trudności, ale są też chwile, gdy czujemy Jego obecność bardziej intensywnie. To właśnie wtedy, gdy jesteśmy prowadzeni przez pustynię, Bóg przypomina nam, że nie jesteśmy sami. Psalm 136 jest wezwaniem do wdzięczności. Nie tylko za wielkie cuda, ale za codzienne błogosławieństwa, za chleb na stole, za powietrze, którym oddychamy, za ludzi, których kochamy. Drodzy bracia i siostry, niech te słowa będą dla nas lekcją. Niech każda chwila naszego życia będzie wypełniona pochwałą dla Boga. Pamiętajmy, że Jego łaska trwa na wieki, niezależnie od tego, z czym się zmagamy. Na zakończenie zachęcam Was, abyście powrócili do tego psalmu w chwilach zwątpienia. Czytajcie go głośno, powtarzajcie, medytujcie nad nim. Bo każdy wers jest przypomnieniem, że Bóg jest dobry i Jego łaska nigdy się nie kończy. Dziękuję Wam za wspólne rozważanie. Jeśli czujecie, że to przesłanie dotknęło waszego serca, zostawcie komentarz, polubcie to wideo i zasubskrybujcie kanał Świątynia Światła, by wspólnie kroczyć ścieżką wiary. Niech Bóg wam błogosławi.